Szanowni Państwo, tej złej, skorumpowanej władzy trzeba patrzeć na ręce. Dzisiejszy artykuł w Rzeczpospolitej pokazuje, że doszło z wysokim prawdopodobieństwem do popełnienia przestępstwa, jeżeli chodzi o działanie obecnej ekipy rządzącej, bo ciężko inaczej nazwać wybranie bez prawa zamówień publicznych, z pominięciem prawa zamówień publicznych firmę, która, jak wspomniał pan przewodniczący Błaszczak, jest spółką znajomego pana premiera, znajomego od haratania w gałę. No to jest standard, szanowni państwo, Bantustanu. My wszyscy pamiętamy te lata 2007-2015, gdzie wiele właśnie takich spółeczek kręciło się wokół ludzi z Platformy Obywatelskiej i to był właśnie czas dla nich żniw. Ale dzisiaj my każdą taką sytuację będziemy Państwu pokazywali. Będziemy pokazywali opinii publicznej, będziemy informowali za pomocą właśnie Państwa jako mediów, niezależnych mediów. Mam nadzieję, że również te rządowe media w likwidacji będą miały odwagę pokazać tą patologię, którą robi obecna ekipa rządząca.
Subskrybuj po więcej.